Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy chrupiący sernik ze słonecznikiem. Na spód potrzebować będziemy sucharki. Tutaj, tutaj mam dwadzieścia deko sucharek, które pomielimy. Możemy te sucharki rozdrobnić wałkiem do ciasta. Ja sobie drobno pomielę i jedną czekoladę. Składniki połączymy, wyłożymy formę. Formę mam dwadzieścia pięć centymetrów, wyłożoną papierem do pieczenia i damy do lodówki na dwadzieścia minut. To mamy spód sernika. A teraz mamy słonecznik. Mam łyżkę mleka, dwie łyżki masła i dwie łyżki miodu. Miód i masło przekładam na patelnię. Lekko skarmelizuję, dodam słonecznik, doleję mleko i będę miała prażony słonecznik. Część słonecznika dam do sucharków, a część wyłożę na wierzch sernika. Rozpuszczamy miód i masło. Należy lekko skarmelizować, dodać słonecznik. Jeżeli lekko skarmelizować, to zawsze pamiętamy, że masa musi być koloru bursztynowego. Świadczy o tym, że już się nam miód z masłem lekko skarmelizował. Dokładamy dwie szklanki słonecznika, dolewamy mleko i całość przesmażamy i studzimy. Jeszcze musimy chwileczkę poczekać, a sucharki ja sobie rozdrobnię w robocie. Jeżeli nie mamy sucharki, przekładamy do woreczka i należy rozdrobnić wałkiem do ciasta.
Miód z masłem podsmażamy. Miód z masłem już ma masę bursztynową. Dodajemy słonecznik i dolewamy mleko. I całość należy pomieszać. I tak to wygląda. I należy podsmażyć. Pamiętamy o mieszaniu. Podsmażamy. A tutaj mam już rozdrobniłam sucharki, dodaję czekoladę i należy to połączyć i wyłożyć spód tortownicy. Pamiętamy o mieszaniu słonecznika. Tak na złoty kolor podsmażymy, wyłączymy i ostudzimy. A sucharki łączymy z czekoladą. Słonecznik już mamy przysmażony na złoty kolor i część dodajemy do sucharek, a pozostałą część wyłożymy na wierzch słonecznika i masę należy dokładnie pomieszać i wyłożymy tortownicę. Tortownicę mam o wymiarach dwadzieścia pięć centymetrów i damy do lodówki na tak na dwadzieścia minut, do godziny czasu, a później zrobimy masę serową. Należy docisnąć. Ja sobie zawsze to robię literatką, dokładnie dociskam.
I studzimy. To jest spód naszego sernika. Tak to wygląda i pozostawiamy do ostudzenia, a później dajemy do lodówki, bo to nie, właściwie możemy dać do lodówki, bo jest zimne. Spód sernika wędruje do lodówki. Tak wygląda spód do chrupiącego sernika. I teraz będziemy potrzebować czterysta mililitrów śmietany trzydziestoprocentowej, pół szklanki cukru pudru, pół kilograma serka mascarpone i dwie łyżeczki żelatyny. Ja żelatynę zalewam trzema łyżkami wrzącej wody i mieszam do całkowitego rozpuszczenia. Śmietanę ubijam z cukrem na sztywno. Żelatyna musi być całkowicie rozpuszczona, a śmietana ubita na sztywno. Śmietanę już mam ubitą i teraz będę porcjami dodawać serek oraz płynną żelatynę. Żelatyna płynna to jest, tak wygląda żelatyna płynna. I ucieramy.
I masę utrzemy, masę serową utrzemy. Masę serową już mamy utartą. Teraz wyłożymy na przygotowany spód, a na wierzch damy słonecznik. Wyrównujemy i wierzch posypiemy słonecznikiem i chrupiący sernik powędruje do lodówki tak na dwie godziny i będziemy mieli chrupiący sernik ze słonecznikiem. Należy to pokruszyć, ponieważ przy krojeniu, jeżeli tego nie pokruszymy, będziemy mieli problem. Słonecznik kruszymy i posypujemy wierzch. I tak oto wygląda chrupiący sernik ze słonecznikiem, który wędruje do lodówki. I tak oto wygląda chrupiący sernik. Zdejmujemy i ukroimy. Musimy mocno dociskać, ponieważ tutaj są, jest słonecznik. O.
I tak oto wygląda chrupiący sernik ze słonecznikiem. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Chrupiący sernik ze słonecznikiem.